Hop. I głowa do góry. I pamiętajmy o tym przy podaniu. Główka do góry. Patrzymy, gdzie jest partner i podajemy. Proszę. Marcin i Wiktor. Bardzo dobrze robi. Tak, świetnie, świetnie. Głowa do góry.
Jak pan zapatruje się na tego typu obozy, treningi? Bo niektórzy trenerzy w klubach mają trochę pretensji, że rodzice wysyłają na takie dodatkowe 2 tygodnie swoje pociechy, żeby troszkę je podszkolić, żeby czegoś więcej nauczyć.
No cóż, właśnie, pan wytłumaczył to, że żeby czegoś więcej nauczyć, jeżeli ci trenerzy mają pretensje, to przepraszam, ale to są egoiści, to są samoluby, którzy tak naprawdę nie chcą chyba się rozwijać, gdyż ja nawet będąc trenerem reprezentacji Polski juniorów i gdzieś jak byłem w małym miasteczku i zobaczyłem jakieś ćwiczenie, to z chęcią stanąłem i sobie zapisałem, dlatego że cały czas powiększamy swoje wiadomości, cały czas ta piłka się rozwija, ktoś może bardzo ciekawe ćwiczenie wymyśleć, co bardzo będzie przydatne do rozwoju tych młodych zawodników. Także trening przykładowo półtorej godzinny, gdzie przeprowadzi jeden z trenerów, będzie bardzo męczący i młody chłopiec, młody zawodnik może być wyczerpany, ale ten trening może trwać półtorej godziny i ten chłopiec może zadać pytanie, dlaczego tak krótko to trwało, gdyż jeżeli będziemy uczyć techniki, jeżeli to będzie forma zabawy, jeżeli to chłopiec będzie z przyjemnością to wykonywał, więc to nie będzie uciążliwe, to nie może być kara, to nie może być tak jak egzamin w szkole, że to są stresy, to są nerwy. To przychodzę na trening i spędzam fajny czas, rozmawiam z kolegami po treningu, co mogę zrobić więcej, żeby być lepszym zawodnikiem.
To nie jest pana pierwsza wizyta na obozie Soccer Skills. Widzi pan postępy u tych zawodników? Bo niektórzy już po raz kolejny.
Zmiana jest, to jest rotacja. Jest kilku chłopców, którzy już na kilku takich obozach było. To jest, można powiedzieć, przez ten tydzień, 2 tygodnie mogą zobaczyć, na czym powinni pracować, ale bardzo jest ważne, żeby wracając do klubu, żeby w dalszym ciągu sami pracowali, żeby rozmawiali z trenerem o tym, że widzieli takie ćwiczenia, to im bardzo pomaga i w ten sposób, gdy będą konsultować to z trenerem, to myślę, że wielu trenerów zwróci na to uwagę i będzie stosowało te treningi, bo treningi uważam, że tutaj są bardzo ciekawe.
To co, pan wraca do treningu, bo jeszcze tak ze dwie grupy czekają.
No tylko nie wiem, pan mi powiedział, że jestem bardzo zmęczony i się zasugerowałem, że już powinienem odpocząć.
Nie, myślę, że już jest okej, już jest okej.
Tak, dam radę? Fajnie, dziękuję.
Dziękuję ślicznie.
I tutaj przeskakujemy prawie, hop, zwód robimy. I na drugą nogę, tak? Zwód i zagarniamy w drugą stronę. Wtedy mijamy przeciwnika. W jedną stronę taki ruch zrobimy, w drugą stronę.
Ćwiczenie polega tu głównie na tym, na prowadzeniu piłki. Pierwsza próba lepszą nogą, w większości przypadków prawą, druga próba słabszą nogą, w większości przypadków lewą. I podstawowa zasada, zatrzymujemy piłkę na koniec ćwiczenia, tak żeby piłka nam nie uciekła. I zaczynamy zawsze ćwiczenie słabszą nogą. I teraz pierwsza próba polega na prowadzeniu piłki z kwadratu. Ruszamy zagraniem słabszą nogą, przeprowadzamy piłkę przez pierwszy pachołek i między pachołkami są tylko dwa dotknięcia, czyli dwa kontakty. Okrążamy pachołki ostatnie, zewnętrzną częścią stopy i wewnętrzną częścią stopy wracamy na pachołki i tak samo jak poprzednio dwa kontakty między pachołkami. Patrzysz, patrzysz. I zatrzymanie porządne, hop.
Wewnętrzna, zewnętrzna, wewnętrzna, tak? I tutaj, chłopacy, jest lewa noga, tak? Piłeczka stoi tutaj. Tutaj, żeby fotokomórka też nie przecięła, tak? I ruszamy po prostu, jak już jesteśmy gotowi. Fotokomórka się sama włączy, tak? Zaczynamy prawa i jedziemy lewa, tak? I prawa, prawa, tak? Tak jest. I zewnętrzna. Wewnętrzna. I musi Bartek przeciąć, tak? O, super.
Trzeba trafić prawą nogę w prawe okno. Okno ma wymiary 70 na 70 cm. Lewą nogą w lewe okno. 5 prób prawa noga, 5 prób lewa noga, później drugi raz 5 prób prawa noga, 5 prób lewa noga.
No i jak to wszystko wygląda, jeśli chodzi o wyniki zawodników? Są tacy, którzy strzelają 5 na 5?
Nie, jeszcze nie było. Na razie byli starsi chłopcy. Oni głównie strzelają z 9 metrów. Później ci młodsi z 7. Najlepsze wyniki to 3 strzały na 5.
Ważne jest, żebyście się skupili na tym, co ja pokazuję i na moich słowach. Ok? Czyli tak, tak, nie. Kto się pomylił?
Nie, tak zrobię, tylko tak. On zrobił tak.
Powiedz mi, co ci się podoba w ćwiczeniach na obozie?
No, to ćwiczenia na obozie to jest piłka nożna, a piłka nożna mi się bardzo podoba, więc czemu miałbym tutaj nie przyjechać? Przyjeżdżam tutaj, żeby ćwiczyć, a ćwiczę robiąc ćwiczenia.
Aha.
Dlatego lubię piłkę nożną i robię ćwiczenia i no i...
A które ćwiczenie najbardziej lubisz?
Które ćwiczenie najbardziej lubię?
Różne są ćwiczenia, które lubię, które nie lubię, trudno mi ocenić. Niektóre są gorsze, niektóre lepsze, niektóre trudniejsze, niektóre łatwiejsze i to trudno wybierać.
Po testach, które kończyły obóz, a także zajęciach z psychologiem, był czas na chwilę relaksu. Była też chwila na rozmowę z trenerem, który trafił do szkółki dzięki telewizji.
Postanowiłem skontaktować się tutaj z działaczami po prostu tego obozu. Oczywiście najpierw internet, zdobyłem numer telefonu i czystym naprawdę przypadkiem zadzwoniłem z chęcią uczestnictwa właśnie w tym obozie.
Szymon, nie przyjechałeś i zawód, czy wręcz przeciwnie? Czy to jest to, czego oczekiwałeś?
To znaczy ja jestem naprawdę bardzo miło zaskoczony tym wszystkim. Nie spodziewałem się, że można w ogóle takie coś zorganizować, tak? Dzieciaki naprawdę świetnie się bawią, a przede wszystkim się naprawdę tutaj bardzo dużo mogą nauczyć. Dla mnie też jest to bardzo fajna szkoła, tak? Zdobywam tutaj i doświadczenie, i jakąś praktykę i myślę, że chciałbym tutaj wiązać powiedzmy jakąś przyszłość, tak? Dalej się w tym kierunku kształcić i myślę, że może coś z tego być, bo uważam, że młodzi ludzie, którzy chcą coś w tym kraju osiągnąć, tak? Powinni właśnie uczestniczyć właśnie w takich imprezach, bo naprawdę doświadczenie, które można tutaj zdobyć, jest nieporównywalnie większe nawet z doświadczeniem gdzieś powiedzmy pracy w klubie, tak? Ponieważ my tutaj trenujemy przez 2 tygodnie, od poniedziałku do piątku, powiedzmy po to 6 godzin treningu, tak? A trenując w klubie powiedzmy spotykam się z zawodnikami 2-3 razy w tygodniu i ten kontakt z nimi też może być po prostu mniejszy, a tutaj z dzieciakami po prostu no, dogadujemy się na każdy temat, nie tylko piłki, ale po prostu życia codziennego.
Obozy Polsat Soccer Skills to nie tylko nauka i szkolenie, ale także dobra zabawa. Każde ćwiczenie, choć niełatwe, najmłodszym sprawiało dużo radości. Co najważniejsze, nikt nie załamywał się po nieudanej próbie. Wręcz przeciwnie, chęci na poprawę nie brakowało. Ćwiczymy, ćwiczymy, trenujemy, gramy w piłkę. Efekty?
Są widoczne, szczególnie rodzice dają nam zwrotną informację, że chłopcy zaczęli grać lewą nogą, że poprawili technikę, że chwalą ich trenerzy w klubach, że rzeczywiście ten obóz dał im dużo więcej techniki niż Mają możliwość wytrenowania w ciągu roku, bo w klubie zazwyczaj trenują taktykę, tutaj uczą się techniki. To jest tak jak z obozem językowym. Uczymy się cały rok w Polsce języka, ale wyjeżdżamy na 2 tygodnie obozu językowego do Anglii i tam taki obóz daje nam rzeczywiście dużo więcej, bo przełamujemy się, zaczynamy mówić. Tak samo jest z techniką piłkarską.
Teraz lepsza baza treningowa, bo znakomite zaplecze, jeśli chodzi o Barlinek. Teraz jesteśmy w Centralnym Ośrodku Sportu w Szczyrku. Wiadomo, że jeszcze jeden obóz w Centralnym Ośrodku Sportu w Zakopanem. No rozpieszczacie tak trochę swoich podopiecznych.
Przede wszystkim udało nam się pozyskać patronat ministra sportu, pana Drzewieckiego. Jest patronem Polsat Soccer Skills. I też dzięki temu było nam łatwiej zorganizować to wszystko w centralnych ośrodkach sportu. Chcieliśmy połączyć i dobre zaplecze piłkarskie, i bazę noclegową lepszą, i dostęp do kadry szkoleniowej. Także rozwijamy się i mam nadzieję, że będzie coraz lepiej.
Przed nami jeszcze obóz w Centralnym Ośrodku Sportu w Zakopanem. Po nim wyłonieni zostaną najlepsi zawodnicy w trzech kategoriach wiekowych na podstawie testów umiejętności przeprowadzonych na zakończenie każdego z obozów. Ogłoszenie wyników najlepszych piłkarzy Polsat Soccer Skills już we wrześniu.